Dosłownie przed chwilą udało nam się uciec przed Ink Demonem i tylko te drzwi trzymają go przed dostaniem się do mnie. Tak więc widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bendy and the Ink Machine. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zapraszam do zostawienia subskrypcji. Próbujemy wbić 100 tysięcy, więc twój sub na pewno, ale to na pewno się nam przyda. Łapka w górę również dla zasięgu filmu mile widziana, a my tymczasem wskakujemy do gry, ponieważ mamy tutaj do załatwienia kilka spraw. Nie mam pojęcia, co będzie w tym chapterze. W sensie jeszcze jesteśmy jakby na chapterze pierwszym, więc na spokojnie spróbujemy sobie tutaj oczywiście ten chapter ogarnąć. I nagrywam ten odcinek, jak już jest dość późno, więc mam nadzieję, że... Znaczy on się pojawi jutro, jak go nagrywam dzisiaj, to właśnie jutro się on pojawi. O, mamy bekon, w sensie zupę bekonową.
Hello? Someone there? I know you're in here.
Okej, czy ktoś tam jest? Wiem, że tam jesteś.
Come out and show yourself.
Wyjdź i pokaż się! Kto to będzie? <gasps> Czy to jest Borys? Dobrze widzę? Chyba tak. Ale przyjazny.
Boris?
PogChamp, nice. Ej, spotkaliśmy Borysa, widzowie. I na razie mamy ciemność przed oczami. Ale to prawdopodobnie tylko doczytywanie gry, więc musimy chwilę poczekać. I zaraz prawdopodobnie wszystko się wyjaśni. Ten czarny ekran nie był bez powodu. Gra się po prostu zwiesiła, więc liczę na to, że przy tej próbie wszystko pójdzie zgodnie z naszym planem.
Boris?
Bo za pierwszym razem było naprawdę ciężko i mam nadzieję, że teraz gra się nie zwiesi z niewiadomych przyczyn, tylko po prostu się wczyta chapter trzeci? Wait a minute, to już jest chapter trzeci? Jak to zleciało? Nie, no nie wierzę, widzowie, że to już jest chapter trzeci. Myślałem, że to będzie dopiero drugi chapter, a my już byliśmy w chapterze drugim. Wow, okej, ale też pisaliście mi w sumie, bo mi się teraz przypomniało. Pisaliście mi, że chapter trzeci i czwarty są to długie chaptery. Więc może faktycznie tak jest, tak więc dzisiaj sobie to sprawdzimy. Ale udało nam się spotkać Borysa, więc jakby jak najbardziej spoko. I mam wrażenie, że czułość myszki jest lekko zbyt duża. Chyba z myszką nie da się nic poradzić, wychodzi na to, że po prostu ta gra tak ma. No nic z tego, nie zrobimy. Próbowałem przestawić opcje, ale to niestety nic nie dało, więc mamy tutaj gacie Borysa, albo... Tak, to chyba gacie Borysa. Siema Borys, dzień dobry. Mam nadzieję, że jesteś przyjaźnie nastawiony do mnie. Czy ty chcesz zagrać w karty? Boris Henry. Okej, ty lubisz sobie grać w karty. Dobra, czyli to jest taka jakby baza, w której prawdopodobnie jesteśmy bezpieczni, tak mi się wydaje. Tak więc jedzmy sobie... O wow. O wow, to wygląda nie za ciekawie. Niby Bendy, ale jednak nie do końca. Dobra, odejdźmy stąd może. Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. Jakby rozejrzyjmy się troszeczkę. Ten chapter już będzie podobno...
I'm not getting out of here that easy.
Need to open the door, but the lever's missing.
Lever is missing.
Boris probably has it.
Borys,
Hey, buddy, you seen that lever handle around? Or I'm holding you hostage until I make you something to eat.
czy masz dźwignię?
I thought so. Let's see what we got.
Czy my mamy find soup for Boris? Mamy znaleźć zupę dla Borysa? Co to jest za misja? <laughs> Halo. Dobra, więc szukamy, nasza misja. Szukanie zupy, tylko właśnie pytanie, czy my tą zupę od razu zjadamy, czy mamy ją znaleźć? Okej, no dobra, może się wycofajmy tutaj. Może faktycznie te zupy będą jakby po prostu gdzieś tutaj, albo... O wow, to nie wygląda zbyt dobrze. A to jest zamknięty kibelek, dobra. Czy zupa może być w śmietniku? Nie mam pojęcia. Czy to jest zupa dla Borysa? Chyba nie, ale możemy pójść jeszcze tutaj i... To jest sam początek, dobra. Zjadłem zupę. Chyba już druga chyba, którą zjadłem tutaj, więc prawdopodobnie musimy mu... O, mamy razy dwa zupy, dobra, czyli jednak zbieramy te zupy. Dobra, czy dwie mu wystarczą? Ciężko stwierdzić. Na pewno jeżeli będę chciał więcej zup, to będą poukrywane. Jeżeli spuścimy wodę w kibelku, to czy pojawi się tutaj nowa zupa? Prawdopodobnie nie, ale warto było spróbować, tak mi się wydaje. Szafka raczej nie. Tu mamy jakieś tryby, to też nie. Śmietnik też nie. Tutaj mamy ciuchy, więc to też nie. Dobra, dam mu dwie zupy, może tyle wystarczy, tak więc... Nie, oczywiście, on chce więcej zupy. Borys, czemu ty jesteś takim głodomorem? O, kolejna zupa.
That should be enough.
Trzy, dobra, idealnie, znalazłem, okej. Make Boris soup. O, mamy mu zrobić zupę w garnku, dobra. Brzmi ciekawie jak na misję chapteru trzeciego. Siema. No masz zupę. Okej, dobra. Proszę.
There you go.
Zupa z tuszu. Dał mi dźwignię! Dzięki, Borys! Jak Borys to mój kumpel od dzisiaj normalnie, widzowie. Jak my tutaj najlepsi kumple.
Let's see what's out there.
Dobra, zobaczmy, co jest tutaj.
Wander off.
Ja też sobie trochę zupy zjem, bo nie zaszkodzi. Borys, dokąd idziesz? Gdzie ty idziesz? Czemu idziesz w moją stronę? A, ty chodzisz za mną, dobra, to jednak kumple, ale... Jesteś bardzo creepy, przestań mnie tak za mną chodzić bardzo. No, on jest za blisko. On jest za blisko, widzowie, to jest przerażające, ale no...
Looks like it's really dark up ahead. Let's find some light.
O! Latarka. Bardzo mroczne miejsce, które mi się...
Don't be scared, Boris. I'll keep the light near you so you don't get lost.
Dobra, tylko żeby się nie zgubił nam tutaj nasz Borys, bo powiem wam szczerze, że to miejsce wygląda naprawdę lekko przerażająco. W ogóle pytanie do was, widzowie. Jestem ciekaw, jakbyście zareagowali na jakąś taką może serię z Undertale? Bo ostatnio znowu mam fazę na Undertale, a wiem, że nie zrobiłem zakończeń, tylko Borys, nie bój się. Tylko że jest jeden problem, bo jak ja grałem w Undertale'a, kiedyś sobie tam, to przeszedłem zakończenie Pacifist Run.
Did you hear that?
A z tego co wiem, żeby zrobić jakieś tam inne, prawdziwe zakończenie, trzeba zrobić inny run.
Yeah, me either.
I są jakby jeszcze inne runy, typu Genocide Run i jeszcze jakiś run. Ale pytanie jest takie, czy... No właśnie, bo mi się skasował save, więc... Problem jest taki, że
Another dead end. I don't see any other way through.
musimy znaleźć stąd wyjście.
You got any ideas, Boris?
Problem taki, że jeżeli chodzi o Undertale'a, musiałbym przejść jeszcze raz, zrobić Pacifist Runa, później zrobić tego drugiego runa i trzeciego. I to jest ten problem, więc jakby pytanie, czy chcielibyście oglądać, jak przechodzę jeszcze raz grę i robię Pacifist Run. To jest pytanie do was. Dobra, musimy znaleźć stąd wyjście, więc... Tak, prawdopodobnie będzie to ten vent. Tylko pytanie, gdzie tutaj mamy jakieś dodatkowe rzeczy, które powinniśmy mieć tutaj, a nie mamy. I ogólnie stąd się nie da wyjść, więc... Co ja powinienem zrobić? Ej, chwila, jakby troszeczkę się zagubiłem, powiem wam szczerze. Bo nie mamy totalnie przejścia. Borys, czy tu jest jakieś... Okej, dałem mu latarkę. Dobra. Czy on teraz przejdzie jakoś tam i tu mi otworzy? Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie, bo jakby wiecie, to jest... Różnie może tutaj być, ale wydaje mi się, że tak. To jest na takiej zasadzie to działa. Przynajmniej takie mam wrażenie, że on tutaj coś tam naciska i jakoś to działa. Musimy znaleźć nowe wyjście. Więc prawdopodobnie nasz koszmar w tej oto fabryce kreskówek, prawie jak fabryka zabawek z Poppy Playtime. Nie, nie, nie. Fabryce kreskówek. O, Heavenly Toys. Akurat, jakby dobrze powiedziane, fabryka zabawek.
Wow. I don't remember any of this.
Nie pamiętam niczego z tego. Okej. Dobrze, więc jednak tutaj... I tutaj powinien na środku stać Huggy Wuggy. Heavenly Toys! I tu brakuje na środku jednego wielkiego Huggy'ego Wuggy'ego. Dokładnie tak. Dobrze, to czego szukamy, to jest jakaś broń, bo z tego co widzę to... Co to jest? Okej, możemy się chować. Całkiem spoko, ale wydaje mi się, że... Dobra, to nie działa. Okej, sprawdzałem, czy te pluszaki da się nacisnąć jakoś, żeby wydał jakiś dźwięk, ale... Mamy kable. Mamy zapis gry.
Another day, another dollar.
Jakby na wszelki wypadek za... Więcej zabawek. Poppy Playtime! <laughs> Nie no.
Why is there always something blocking the door? Gotta be a way through.
Okej. Fix the toy machine. Restore power lever. Potrzebujemy znowu dźwigni. Po raz kolejny brakuje nam dźwigni. Teraz pytanie. Czy... To miejsce jest naprawdę mroczne. Czy żeby tam się dostać...
To musimy nacisnąć odpowiednią zabawkę? To by było troszkę głupie, ale jednocześnie nawet mądre. Ale nie wydaje mi się, żeby to tak działało. Wydaje mi się, że brakuje nam tutaj jednej istotnej rzeczy, a mianowicie jakiejś dźwigni albo coś w tym stylu. I rozglądając się tutaj, na pewno musimy... O, w sumie logiczne, tak? Po prostu musieliśmy nacisnąć tutaj.
Always on time.
Okej. Teraz przełączymy to. Power jest. O, tutaj zabawka utknęła, po prostu. I tutaj też. Czemu ktoś napchał tutaj tyle tych zabawek? O co chodzi? I nie wierzę, nawet tutaj. Serio? Jakby... Czemu? Dobra, maszyna działa. Zabawki są tworzone. I tutaj właśnie moglibyśmy stworzyć sobie naszego przyjaciela pszczółkokota, ale nie tym razem, bo to nie ta gra. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę to jest dużo nawiązań do Poppy Playtime. I faktycznie, no, fabryka zabawek, trochę połączona z kreskówkami. Dobra, teraz możemy to włączyć. I zatrzymać. Tak? Nie, nie musieliśmy zatrzymać, okej. Mamy nagranie.
I don't be seeing what the big deal is.
Aha.
So what if I went and painted some of those bendy dolls with a crooked smile? That's sure no reason for Mr. Drew to be flying off the handle.
Okej, czyli to jest po prostu taka rozmowa o zabawkach.
And if he really wishes to be so helpful, he could be telling me what I'm to be doing with this warehouse I got full of that angel whatchamacallit.
Coś na tej zasadzie.
Not a scrap of that meant to be selling.
Co to jest?
I'd probably have to melt it all down to be rid of it all.
To jest to, czego chcemy, prawdopodobnie. I teraz jak naciśniemy to, to powinno się to stworzyć. Nope. Na pewno będzie to wytwarza... Jakby to jest część, którą potrzebujemy. Tak mi się wydaje. No bo cóż innego. Jeżeli to naciśniemy odpowiednio, to powinno nam to stworzyć... No dobra, nie wiem, w sumie może mamy po prostu tutaj przejść. Okej, mamy po prostu tutaj przejść. Jak gdyby... Nigdy nic. Poppy Playtime! Nie? Halo, proszę mnie stąd wypuścić. She's quite a gal. Halo, proszę mnie stąd wypuścić w trybie natychmiastowym. Światło O! Co jest? To niezły jumpscare. Ja myślałem, że wyjście tam będzie. O co chodzi tutaj? No i co? Udało nam. Alice Angel. Widzę cię. Uuu.
In my endless Come along now.
Czy ona jest czarną wdową?
Let's see if you're worthy to walk with
Czy jesteś godzien chodzić razem z aniołami? Oh shit, ona wyszła stąd. Okej. No i w sumie to mamy wyjście. Tak jakby, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczcie, tutaj możemy sobie przejść. Siema Bendy. Siema Bendy. The Demon, the Angel. Musimy wybrać dobrą drogę. I tutaj może być problem, ponieważ demon i anioł. Dajmy Angel? Dreams come true. Okej.
Everything feels like it's coming apart.
Wszystko jakby się rozpadało.
But I walked into the recording booth today. Sammy was there with that Allison.
Okej.
Apparently, I didn't get the memo. Alice Angel will now be voiced by Miss Allison Pendle.
Okej, czyli jedna aktorka została zastąpiona drugą aktorką.
I when he said that. There's gotta be a way to fix this.
Okej. I tutaj prawdopodobnie zdobędziemy jakiś tryb. O ile przeżyję. Nie podoba mi się to, że można się tutaj chować w szafkach, wiecie? To oznacza tylko jedno. Że tu będzie jakiś gigapotężny jump scare na horyzoncie. Albo i nie. O! Hello? Borys!
Boris! Oh, you scared me to death.
Śmieszku.
Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Daj mi to.
This will do.
Uuu. Oj, sorry. O, uderzyłem go! Przepraszam, Borys. Ja chciałem sobie machnąć, żeby <laughs> sprawdzić, jak działa ta rurka. Ej, swoją drogą ta rurka, wiecie, co mi bardzo przypomina? Broń z Dying Lighta. <laughs> Nie wiem czemu. Po prostu. Dobrze, Borys, where are we? I why are we here? To jest dobre pytanie. Czemu tu jesteśmy? Czego tu szukamy? Jaki jest nasz cel pobytu w tym miejscu? Dobra, tego nie rozwalimy. Okej, poszedłem w jedną stronę, ale pytanie, czy to był dobry pomysł, żeby tutaj przyjść?
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other.
Dobra, Borys, ty się zajmiesz tą, a ja się zajmę drugą.
All right, let's go over this again. If the pressure goes over 45, I screw the safety in tighter, right?
Okej. Jeżeli ciśnienie spadnie poniżej 405, to nawaliłem.
You sure?
Okej.
You know, this sounds harder than comparing earwax to beeswax.
Czyli musimy osiągnąć poziom 45.
Look, pal, If you think I'm doing my job and yours,
Dobrze, czyli będziemy musieli tutaj zrobić odpowiednie ciśnienie. Okej, brzmi całkiem spoko. O! What? What? What the hell? What the hell is that? Giń! What the heck? Co to jest? Co to, skąd to się wzięło? Nawet nie zauważyłem tego, bo się patrzyłem na dźwignię. Dobra, find a new exit. Dobra, mamy wyjście. Tu rozwalone. Dobra, możemy się cofnąć. I razem z Borysem stąd uciec. A jakby, co by się stało, gdybym poszedł tędy? Jak gdyby the creator lied us, czyli twórca nas oszukał. Bardzo ciekawe. Nie wiem, czy ja powinienem tutaj przyjść. <laughs> Nie wiem, czy ja powinienem tutaj przyjść. Dobra. Znane uczucie? Okej, dobrze. To miejsce wygląda jeszcze bardziej przerażająco niż poprzednie. Powiem wam szczerze, to naprawdę jakby nie wygląda zbyt dobrze. A tu co jest? Jakaś maszyneria. Siema maszyny, co tam u was? Działacie, działacie sobie dobrze. Tutaj mamy no jakieś windy. I więcej plakatów. Dobra, chyba musimy iść do Borysa, bo jakby nic więcej już tutaj nie zdziałamy. Jakby no nic, nie zrobię nic. Nie mogę się w tym chować. Więc dobra, wróćmy do Borysa i zobaczmy, co będzie dalej, bo w sumie to powinniśmy zrobić. Siema, Borys. O, po prostu, mamy iść tędy, tak? Dobra. Nie ma problemu. Tylko kamera mi wariuje trochę. Zjedzmy sobie trochę zupy, która przywróci nam życie. Zupa bekonowa zawsze spoko. I jesteśmy w kolejnym miejscu. Tym razem Borys prowadzi nas. Jakieś dziwne zakamarki. Do toalet nie możemy wejść. No dobra. Ale za to możemy pójść tutaj. Do windy. I to już będzie wyjście? To jest podejrzane trochę. Dobra. Mam wrażenie, że... No nie mogę go rozwalić <laughs> nawet. Dobra. Niech będzie.
You're so interesting. So different.
Borys. Borys.
I have to say,
O, jesteś, dobra. Uff, już się wystraszyłem, że go nie ma.
looks like you've got a date with an angel.
Uuu.
Come to me now.
Come to me.
Level 9.
Poziom 9.
Just follow the screams.
No dobra. Date with an angel. Visit the Alice Angel on the level 9, czyli odwiedź Alice na poziomie 9. Okej, brzmi totalnie legitnie, tak więc Borys, udamy się teraz do Alice. Mam nadzieję, że się cieszysz i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i ona jakby nie zrobi nam krzywdy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak więc dobra, jesteśmy na tym poziomie i mamy zapis gry, więc to jest idealne miejsce, aby tą grę
Step out of your cage.
po prostu zapisać.
There's a whole twisted world
Better get overtime for this.
Coś tutaj będzie. Dobra, dalej nie idziemy, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć!